Szczęść Boże, witajcie w kolejną niedzielę wielkanocną. Spotykamy się w naszych rekolekcjach, spotkaniach Po prostu o Bogu na Ewangelia po katolicku, na YouTubie, Instagramie, Facebooku i Spotify. W tle słyszycie pięknie śpiewające ptaszki, bo mam otwarte okno, gdy to nagrywam, więc słyszycie, jak tutaj pięknie śpiewają. Zresztą są wiosenne klimaty, majowe, więc czemu by ptaszki do audycji nie dopuścić? Spotykamy się w naszych spotkaniach, no bo jak się, co, co można zrobić ze spotkaniami, jak się, jak się nie spotykać, nad Youcatem, czyli katechizmem dla młodzieży danym przez papieża Benedykta szesnastego całemu Kościołowi, szczególnie ludziom młodym, ale również i nam, bo chcemy właśnie na to pragnienie i prośbę papieża emeryta odpowiedzieć. Kiedy dawał katechizm, to on napisał w przedmowie, że mówi, mówił do, do młodych: studiujcie katechizm, mówcie o tych treściach na różnych forach, dzielcie się wiarą, wzrastajcie w tym, więc na Ewangelii po katolicku również na to pragnie, że pragnienie papieża emeryta chcemy odpowiedzieć. Dzisiaj odcinek wydaje mi się, że będzie krótki, chociaż zawsze jak tak mówię, to wychodzi zupełnie inaczej. Zobaczymy, jak to będzie. Też patrząc już na rozkład jazdy, który mam, to może dla niektórych, którzy lubię te, lubią tę serię, dobra wiadomość od przyszłej niedzieli, czyli od niedzieli w niebo wstąpienia, w której troszeczkę się cofniemy do pewnych punktów w katechizmie, będą odcinki codziennie. Ale zła wiadomość taka, że skończą się w niedzielę zesłania Ducha Świętego, więc będzie intensywna końcówka i dwa tygodnie jeszcze zostało naszych spotkań Po prostu o Bogu, a może kiedyś zrobimy drugą serię. Zobaczymy, jak będziecie chcieli. Przechodźmy do dzisiejszego tematu. Tutaj mamy taki nagłówek w Youcacie, wierzę w grzechów odpuszczenie i dzisiaj dwa tematy z odpuszczeniem grzechów. Kwestii, czy Kościół może odpuszczać grzechy i jakie istnieją sposoby, możliwości odpuszczenia grzechów. Okazuje się, że jest ich kilka, więc myślę, że warto, warto ten temat podjąć. Zresztą jak wszystkie z Youcata. Dobrze. Czy Kościół rzeczywiście może odpuszczać grzechy? Odpowiedź jest twierdząca. Oczywiście tak. Jezus nie tylko sam odpuszczał grzechy, ale także wyda, wydał zlecenie Kościołowi i udzielił mu władzy, aby uwalniał ludzi z ich grzechów. To w ogóle był taki temat, jeśli chodzi o odpuszczenie grzechów i Pana Jezusa, kiedy faryzeusze zarzucali mu to, że nikt nie może poza Bogiem odpuszczać grzechów, a Jezus to robił. Przez, nawet mamy tą znaną dobrze przypowieść o człowieku sparaliżowanym, którego jego koledzy, znajomi, czterech mężczyzn wniosło, przynosząc go do Jezusa, i on najpierw mówi: odpuszczone są twoje liczne grzechy, twoje, twoje, twoje grzechy, nie liczne, liczne to są z, to z innej, z innej Ewangelii. W każdym razie są odpuszczone twoje grzechy i w tym momencie Było takie wzburzenie wśród, wśród ludzi, że jak on może odpuszczać grzechy, tylko Bóg może odpuszczać grzechy. I Jezus pokazał właśnie przez to, no właśnie, ja jestem Bogiem. To właśnie chciał przez to pokazać i potem się, potem dopiero uczynił cud, że ten człowiek wstał. Więc Jezus miał władzę odpuszczania grzechów jako Syn Człowieczy, Syn Boży, ale tą władzę przekazał Kościołowi, czyli yy, władza odpuszczania grzechów, yy, to, że można przebaczyć grzechy, jest tylko w rękach Boga. Z natury. Yy, Tylko On może odpuszczać grzechy, ale ponieważ Jezus yy, świadomie przekazuje tą władzę Kościołowi, dlatego Kościół może również przez swoich kapłanów odpuszczać grzechy. Mamy ten fragment mówiący, pokazujący tak naprawdę ustanowienie tego sakramentu spowiedzi świętej. I nie tylko zresztą, bo to jest, zresztą zobaczymy w tym drugim punkcie dzisiejszym, że nie tylko spowiedź odpuszcza grzechy. Tym, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, którym zatrzymacie, są zatrzymane. Jakie wielkie oddanie władzy, nie? Zobaczcie, że nawet to pierwsze to jeszcze takie okej, nie? Że są odpuszczone, ale komu zatrzymacie, są zatrzymane, czyli jak kapłan nie rozgrzeszy, to nie, nie ma tych grzechów odpuszczonych. To nie jest wymysł Kościoła, to jest zapisane w Piśmie Świętym, to słowa samego Chrystusa, który właśnie w taki sposób tę sprawę rozwiązał. Którym odpuścicie, są odpuszczone, którym zatrzymacie, są zatrzymane. I ta władza jest przekazywana od apostołów przez kolejnych i kolejnych przez biskupów, potem dostają i, i my kapłani też otrzymujemy tą władzę od biskupów. Ona jest, można powiedzieć, związana z sakramentem święceń, chociaż, no właśnie, bezpośrednio tą władzę odpuszczania grzechów w swojej diecezji ma biskup, w swojej parafii proboszcz na mocy urzędu, przede wszystkim biskup, ale my wszyscy kapłani, my mamy możliwość przez sakrament święceń, taką, można to nazwać mądrze, to zabrzmi ontologiczną taką, czyli my możemy, przez to, że jesteśmy kapłanami, możemy odpuszczać grzechy, ale żeby to zadzia- żeby to funkcjonowało, żeby to włączyć taką opcję, może to jest takie, taka opcja, która nie zawsze jest włączona, musi nam biskup tej władzy udzielić. Taka rzecz się dzieje zawsze po święceniach kapłańskich. U nas w seminarium przynajmniej zawsze po obiedzie ksiądz arcybiskup bierze jeszcze kleryków na modlitwę do kaplicy, do kościoła i w tym momencie mówi, że teraz wam udzielam władzy odpuszczania grzechów. Do tego momentu spowiedzi byłyby nieważne z racji tego, że tej władzy nie mamy przekazanej. To jest bardzo ważne, żeby tą, mieć tą władzę. W sytuacji zagrożenia życia Jest możliwość, że każdy ksiądz nawet w karach kościelnych na moc sakramentu, ponieważ jest pierwszym prawem, najważniejszym prawem jest zbawienie dusz, jak mówi ostatni kanon z kodeksu prawa kanonicznego. Zatem wtedy każdy kapłan może. Na ten temat dużo więcej mówiłem już w, w Siedmiu Wspaniałych, więc jak ktoś chciałby posłuchać na ten temat odpuszczenia grzechów tej władzy, to jest bardzo szeroko mówione już w całości w Siedmiu Wspaniałych, bo teraz mamy sakrament święceń, więc może coś tam jeszcze będzie w tej kwestii, ale najważniejsze rzeczy, jeśli chodzi o spowiedź, są już omówione w tamtej serii. To tyle. Yy, wracamy do Youcata. Przez posługę kapłana człowiek uzyskuje Boże przebaczenie, a jego wina zostaje wymazana tak doskonale, jakby jej nigdy nie było. To jest niesamowite. Grzech zostaje zgładzony. Nie, że jakoś on tam jest, nie wiem, wy, nie wiem, że Pan Bóg, że on jest, ale na niego nie patrzy, czy coś takiego, nie? Yy, Jest zgładzony. Grzechy są całkowicie unicestwione, zniszczone. Yy, Zło nie istnieje, dlatego czasami mm, mamy takie doświadczenie, zwłaszcza po takiej dłuższej, głębszej spowiedzi, kiedy może doświadczaliśmy już owoców grzechu w nas, tej śmierci, która się rozlewa. Ten moment rozgrzeszenia i to, co się dzieje potem, jest naprawdę taką czuć mega dużą różnicę. Wtedy właśnie widzimy, jak, jak bardzo grzech nas zmienił, jak bardzo żyliśmy w ciemności i śmierci, gdy byliśmy w grzechu. Dlatego właśnie mocne słowa. Wymazane tak doskonale, jakby jej nigdy nie było ta wina. Kapłan może to uczynić tylko dlatego, że Jezus pozwala mu uczestniczyć w swojej Bożej władzy odpuszczania grzechów. To nie pobożność księdza, to nie dlatego, że się jakoś tak bardziej pomodlę, albo że nie wiem, coś tam się przygotuje wcześniej, czy coś nie. To, to już jest dane przez sakrament święceń. To Chrystus tak naprawdę przez nas rozgrzesza. Ta władza to tak samo jak, jak wszystko, co Kościół robi, jest tak naprawdę władzą Chrystusa, który przez nas działa. Bo się podzielił z tą władzą i to jest jego decyzja właśnie, żeby Kościół też uczestniczył w dziele zbawienia człowieka. Ciekawe, bardzo ciekawy temat, bardzo ciekawa też, też ten punkt. Zachęcam do tego, żeby sobie do niego wrócić. sto pięćdziesiąty. Czy Kościół może odpuszczać grzechy? Bardzo syntetycznie, fajnie to jest zrobione. Tu mamy jeszcze tekst świętego Jana Chryzostoma. Kapłani otrzymali pełnię władzy, którą Bóg nie obdarzył ani aniołów, ani archaniołów. Bóg określa przez to z góry zadanie kapłanów na ziemi. Pełnię władzy. Nie mają takiej władzy aniołowie ani archaniołowie. Spowiadania, mszy święte, odprawiania. To jest niesamowite, jak bardzo Bóg wywyższa człowieka grzesznego. Taki anioł, archanioł. Archanioł Michał nie ma takiej władzy jak, jak kap-, zwykły kapłan swojej parafii. Zwykły ksiądz jakiejś tam y, koziej wólki pod, <laughs> nie wiem, jakoś tamten, nie? Gdziekolwiek. Gdziekolwiek jest jakiś ksiądz, y, przez sakrament święceń, tą wielką, wielką tajemnicę obecności Chrystusa w człowieku i przez człowieka, Taką ma wielką władzę. Mm, to jest niesamowite. Ciekawa tutaj jest fragment, aż sam się zastanawiam, czy to czytać, czy nie, no ale skoro to jest napisane, to przeczytamy. Słowa Marcina Lutra, niemieckiego reformatora religijnego, tak nazwane tutaj. Mm, politycznie poprawnie, tak? No tutaj można by to było różnie nazwać. Ciekawe słowa mówi, bo mówi, obawiałbym się, gdyby nie było poufnej spowiedzi. Sam fakt, że potem z, z tego zrezygnował, można powiedzieć, nie? Przecież sam reformacja, co, po, co zrobiła z Kościołem i odeszło się od tego, ale to może jeszcze był na takim etapie, kiedy jeszcze się za bardzo nie pogubił, te słowa powiedział. Obawiałbym się, gdyby nie było poufnej spowiedzi. Potrzebne to jest. Nie tylko tak, bo to nie jest psychologia tylko. To pewnie jakieś tam psychologiczne aspekty też w tym są. Ale tu chodzi o, o doświadczenie zbawienia, mocy Bożej, Chrystusa, który przychodzi przez ten sakrament i tak naprawdę yy, spowiedź zanurza nas jeszcze bardziej na nowo, tak w tym momencie konkretnie, w męce śmierci, zmartwychwstaniu Chrystusa. Dlatego tak to ma wielką moc. I to zostało dane Kościołowi. Jak wiele od nas zależy, od Kościoła, od kapłanów. Skończył się już ten modlitw, tydzień modlitw o, o, o powołania, ale cały czas trwamy na modlitwie i modlimy się za naszych przygotowujących się do święceń braci, którzy potrzebują naszej modlitwy, za diakonów, za kleryków piątego roku, którzy już na dniach, bo już za tydzień diakoni będą nowi, przynajmniej u nas w Częstochowie, będą nowi też prezbiterzy za dwa tygodnie, więc bardzo potrzeba, żeby żebyśmy my kapłani, noszący tę tajemnicę już przez sakrament święceń na zawsze, na wieki, żebyśmy potrafili to dźwignąć tak, tak życiowo, żeby tym rzeczywiście być dobrym, takim osobowym narzędziem w ręku Pana Boga. Dobrze, drugi punkt dzisiaj, i to jest też ciekawe, myślę, jakie istnieją w Kościele możliwości odpuszczenia grzechów. Okazuje się, że nie tylko spowiedź. Zaraz sobie powiemy o tym, w jaki sposób Kościół odpuszcza grzechy, jak to się dzieje. Zasadniczo odpuszczenie grzechów dokonuje się, uwaga, w sakramencie chrztu. Potem w celu uzyskania odpuszczenia grzechów ciężkich konieczny jest sakrament pokuty i pojednania, czyli spowiedź. Również w przypadku grzechów lekkich zaleca się spowiedź. Również czytanie Pisma Świętego, modlitwa, post i wykonywanie dobrych uczynków mają moc oczyszczającą. Tu jeszcze bym dodał, że też Komunia Święta gładzi grzechy. O tym czasami zapominamy, że każda Komunia Święta gładzi grzechy lekkie. Jeżeli mamy grzechy lekkie, to trzeba nawet iść do Komunii Świętej. Nie Nie pozbawiać się naj, najskuteczniejszego lekarstwa na, na słabość, na grzech. Potrzeba karmienia się Eucharystią. Czasami nawet kapłani, kiedy ktoś ma na przykład problem nałogowy jakimś grzechem, nie jest w stanie się z niego, bo musiał, nie wiem, co, co, co godzinę się spowiada na przykład, albo codziennie i, i rzeczywiście walczy, podejmuje tak uczciwie walkę i, i jest czasami bezradny. Czasami kapłani pozwalają nawet, z racji, że to jest już grzech nałogowy i nie ma tutaj pełnej dobrowolności świadomości, na to, żeby chodzić do Komunii Świętej mimo popełnienia takich grzechów. Bo, no właśnie, sakrament Eucharystii nie jest jakimś wynagrodzeniem za... Samochody tam jeżdżą z tyłu. Nie jest jakimś takim wynagrodzeniem za, za że jesteś super, za jakiś medal złoty dostajesz, a dzisiaj byłeś grzeczny, to dostaniesz Pana Jezusa. Nie, to jest właśnie spotkanie z Bogiem zbawiającym. Eucharystia, Komunia Święta. Tak można to yy, nazwać. Spotkanie z Bogiem, który zbawia, który daje zmartwychwstanie, życie, karmi nas, ożywia, uświęca. Czyli przede wszystkim chrzest. To jest najważniejsze. W chrzcie są zgładzone wszystkie grzechy, także grzech pierworodny, chociaż my się na tym często jakoś tak koncentrujemy, że ten grzech pierworodny jest główny sakrament, yy, głównym tutaj skutkiem jest pozbawienie grzechu pierworodnego. Tak nam się chrzest kojarzy. Przede wszystkim, to też nie wiem, już, już, już padało, na pewno padało w Siedmiu Wspaniałych, zachęcam, wejdźcie tam, to jest taki pierwowzór dla naszej serii Po prostu o Bogu. To lubi Po prostu o Bogu, ten, ten bardzo pokocha też Siedmiu Wspaniałych, bo to jest bardzo podobne. Tylko tam omawiamy katechizm i sakramenty, więc wspaniały temat, a tutaj akurat Youcat, więc bardzo tam jest podobnie. I właśnie mówiliśmy sobie, że Chrzest Święty przede wszystkim nas włącza w życie samego Boga. Sprawia, że my stajemy się uczestnikami życia Trójcy Świętej, że jesteśmy jedno z Kościołem. I wiele, wiele różnych takich, że mamy łaskę uświęcającą. Ten grzech pierworodny w tych skutkach chrztu jest gdzieś tam wymieniony, ale nie jest tutaj najistotniejszy. Dużo ważniejsze jest włączenie w życie Boże i to jest właśnie ważne też, żeby zrozumieć, że grzechów nie mamy dlatego, że my jesteśmy, nie wiem, jakoś tak zewnętrznie święci sami z siebie, tylko dlatego mamy życie w sobie, czyli nie mamy też grzechów, bo jesteśmy włączeni w Boga. To o to w tym chodzi. Wszystko tak naprawdę powinno w życiu zmierzać do jednego, żeby być jedno z Bogiem, żeby być w Nim, żeby być w Nim zanurzonym, żeby z, z Niego czerpać życie. My czasami nauczeni przez całe życie może właśnie takiego, tak nas wychowano też religijnie, nie? To ktoś popełnił błąd, jakiś może ksiądz, katecheta, czy rodzice, czy ktoś tam nas wychowywał do wiary, czy sami gdzieś tak po, po ludzku szukaliśmy po omacku, że my na to zarabiamy, że my próbujemy być tacy właśnie dobrzy i święci sami z siebie, bo myślimy, że tak Pan Jezus też chce, nie? Że, że On tego od nas oczekuje. Nie, to chodzi o to, żeby być zanurzonym w Boga. Celem jest żyć w Bogu. Nie jakieś tam, jak, jak mnie to przeraża, jak gdzieś widzę, yy, jak są jakieś modlitwy i ludzie tylko tutaj intencje, intencje i wszystko po prostu To jest tak, tak nie o to w tym chodzi wszystkim. Te intencje są ważne, ale to, to naprawdę to, to nie jest najistotniejsze, nie? Pan Bóg to nie jest jakiś tam, nie wiem, że to wrzucamy jakieś tam listę życzeń i, i, i Panie Boże daj. Daj mi życie, zbawienie. To on, on, i dlatego czasami, dlatego to jest prawda, jak prosimy Ojca w imię moje, to wszystko spełni, to przede wszystkim Pan Jezus mu o to chodzi, nie? Żeby prosić o życie i wtedy zawsze Duch Święty przyjdzie. On zawsze daje Ducha Świętego tym, którzy go proszą. Tam w jednej Ewangelii jest to tak sprecyzowane, że da Ducha Świętego tym, którzy o Niego proszą. A my tak sobie myślimy, no Ducha Świętego też, ale Panie Boże ten, albo niech, albo na przykład też podejście do Ducha Świętego jako taki, nie wiem, niech po prostu Duch Święty, będzie wybuch Ducha Świętego tutaj, nie? No to są takie jakieś takie, nie wiem, wykrzywiona nasza religijność, nasz, nasze chrześcijaństwo, już nawet o katolicyzmie to nie mówię, ale chrześcijaństwo. Więc kochani, przede wszystkim, podsumowując, celem nawet nie jest to, żebyś nie miał grzechu, tylko żebyś był w Bogu, żebyś był w święty, żebyś był w Nim zanurzony. To się też wiąże z odpuszczeniem grzechów, ale my też w tym chodzeniu do spowiedzi, walce z grzechem, pamiętajmy, że to nie chodzi o to, żebyś... Celem nie jest robię wszystko, żeby nie mieć grzechu, tylko robię wszystko, żeby być świętym. I jak robisz to, żeby wszystko być świętym, to przy okazji też nie będziesz miał grzechu, bo to się z tym wiąże. A nie zawsze jest tak, że jak robisz wszystko, żeby nie mieć grzechu, to od razu też wybierasz coś, bo to nie chodzi o to, żeby czegoś nie chcieć. To ma być pozytywny wybór czegoś, a raczej kogoś, czyli Boga. Przede wszystkim trzeba po prostu wybrać Boga. Trzeba chcieć być w Nim. Trzeba chcieć Go kochać. Trzeba yy, pragnąć, tak jak to dzisiaj w Ewangelii było, to bardzo takie jest yy, bardzo takie szczególne, to w najlepszej cząstce trochę o tym wspominałem, trochę na homilii było więcej, chociaż homilii niestety nie nagrałem, chociaż może akurat tak też potrzebowałem, żeby tej homilii nie nagrywać. O to chodzi, żeby pragnąć Boga, a On cię tym wypełni, On ci to da, bo On chce tego. No po to Pan Jezus właśnie umarł i zmartwychwstał, żeby dać nam życie, więc skoro to zrobił, tak wiele poświęcił, żeby, żebyśmy mieli życie, to na pewno możesz być spokojny czy spokojna. Na pewno ci to życie chce dać. Na pewno, bo właśnie to jest cel. Więc tego szukajmy. Yy, Z grzechem walczmy o tyle, ile to nam służy właśnie, że jeżeli mamy przed oczami, że chcemy być święci, że chcemy być z Nim, a nie, że tak, bo ja się źle czuję z grzechem, bo ja, bo mnie jakoś tak czasami mój egoizm może jakoś tak zadziałać, że ja się źle czuję, bo zrobiłem coś złego, nie? I muszę iść do spowiedzi. I to jest właśnie ten przykład żalu niedoskonałego, bo się boję piekła, albo bo moja pycha mi wyrzuca, że nie jestem taki wspaniały. To też jest, to nie o to chodzi, bo chcę być z Bogiem, bo On mnie pragnie, bo ja chcę, bo ja chcę Go pragnąć i by być jedno z Nim. To jest cel.
Obyśmy to potrafili przyjąć. Tak bardzo potrzebujemy sobie to powtarzać, bo tak bardzo nam to ktoś źle poukładał w głowach. A to jest bardzo katolickie i prawdziwe. Kochani, dzięki wam za dzisiaj. Czy wyszło krócej? Chyba trochę tak. Patrzę tak na zegarek. Chyba osiemnaście minut, dziewiętnaście. No to w sumie podobnie, dwadzieścia minut mniej więcej. No, ale cieszę się, że się udało nam spotkać. Już jesteśmy pewnie po kapliczce dzisiaj, po tych różnych naszych spotkaniach, modlitwach. Dzięki wam za dzisiaj. I za tydzień zapraszam na kolejny odcinek. Będzie o wniebowstąpieniu. Pamiętacie, mówiłem wam, że tak się fajnie też pokrywały te treści związane z Wielkim Tygodniem, z Triduum Paschalnym. Akurat wtedy wypadały te punkty w Youcacie i wtedy postanowiłem, że nie będę kontynuował punktów po kolei, tylko ominę te treści o wniebowstąpieniu, żeby pasowało na wniebowstąpienie, więc za tydzień będzie w temacie bardzo. I potem kolejne punkty już mam też rozpisane. Przez cały tydzień będziemy się codziennie spotykać, podobnie jak w Wielkim Poście. I zakończymy w niedzielę zesłania Ducha Świętego. Taki rozkład jazdy na Po prostu o Bogu. Bardzo wam dziękuję za dzisiaj. Życzę wam jak najlepszej nocy. Do zobaczenia jutro w hashtagu. Cieszę się, że ta seria też jakoś się przyjęła, że, że oglądacie, zwłaszcza na Instagramie. Pozdrawiam wszystkich oglądających na Instagramie, bo tam jest najlepszy odbiór, chociaż czasami YouTube mnie też zaskakuje, bo najlepsza cząstka na Stanisława Biskupa Męczennika była, no prawie sto osób dziś obejrzało tam, więc całkiem, całkiem ładnie. Dzięki wam za dzisiaj. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.